Dzień dobry, witam na mojej stronie internetowej zadedykowanej specjalnie do kursów i edukacji w makijażu permanentnym. Ja nazywam się Marek Wacławczyk i zajmuję się już mikropigmentacją, makijażem permanentnym dziesięć lat, a w zasadzie piętnaście lat pracuję już w tym beauty industry. Wcześniej mieszkałem i pracowałem w Wielkiej Brytanii, w Londynie, a od jakiegoś czasu, od kilku lat mam również gabinet tutaj w Katowicach. Także zapraszam do zapoznania się z ofertą edukacyjną. Ja oczywiście mam szeroki wachlarz i doświadczenie w różnych aspektach makijażu permanentnego i mikropigmentacji i takie też prowadzę i oferuję kursy. Są to kursy jednodniowe, niektóre są dwudniowe, zaawansowane, dla osób, które już mają doświadczenie w makijażu permanentnego i chciałyby podnieść swoje, swoje możliwości i doświadczenie poprzez praktykę. Także są to specjalnie zaprojektowane kursy dla Waszych, dla Twoich potrzeb. W miejscach, gdzie mamy jakieś problemy, możemy się skoncentrować i zaprojektować ten kurs specjalnie dla Ciebie. Kursy są to oczywiście w makijażu permanentnym brwi wszystkimi metodami, kreseczki oka również grubsze, cieńsze, cieniowane, latino, takie fajne, grube usta, jak również mikropigmentacja skóry głowy. Tutaj mam kurs jednodniowy, zaawansowany dla kogoś już wykształconego w tej dziedzinie oraz kurs dwudniowy dla osób, które mają już doświadczenie w makijażu permanentnym, czy dla tatuażystów, którzy pracują już z igłą, pracują już ze skórą i pigmentami i chcieliby się nauczyć jakiegoś nowego zabiegu. Także zapraszam serdecznie do zapoznania się z ofertą na stronie internetowej i oczywiście do kontaktu. Kursy są, odbywają się w Katowicach, w moim gabinecie, a dla osób z Wielkiej Brytanii w Londynie, w centralnym Londynie oraz w Windsorze. Zapraszam serdecznie.